Kolejna strzelanina. O, o czekajcie. Ktoś do mnie dzwoni. Halo? Halo? Co mam zrobić? Kto mówi? Nie wiem, kim jesteś. Halo, kto mówi? Kto mówi? Halo? Halo, co jest? Jak to z więzienia? Ja tu siedzę już piętnaście lat. Nie wyjdę z tego. Nie masz szans. Jak niby chcesz mi pomóc? To co mam wyjść z celi? Jak wyjdę, to mnie zastrzelą. Czy jak wyjdę z posterunku, to mnie zastrzelą. Dobra, niech ci będzie. Nie ma. Dobra. I są cicho. Jaka G-klasa! To on po mnie przyjechał? Co jest? Po co? Skąd ty widziałeś? Jaki znowu napad? Nie, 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 ja się na to nie piszę. Właśnie za to poszłem do więzienia. Wiesz co? Pojedź do mojego domu. Masz tutaj. Czekaj, napiszę ci G P S-a. Trzymaj. Jedyny mój plan. Zemścić się na Michaelu. Na Miguelu. On ma dużo kasy. Oszukał mnie i w dodatku zabrał mi dwa miliony z konta. A mówiłem mu, żeby po prostu trzymał moje drugie konto, a on se zabrał. No, no te konto, które po prostu z tego Pacyfika. Mhm. No to słabo. Dobra. Czekaj. Dobra, jedziemy. Jesteśmy blisko. Tutaj no, w lewo, lewo. Kurde.
Aj, co za ludzie. Skąd ty masz takiego Mercedesa? No dobra. Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i jak widzicie, no jesteśmy tutaj. Wyszliśmy Franklinem. No i nowe życie gangstera. Życie y, gangstera Franklina. Życie po prostu Franklina. No i jesteśmy w swoim domu. No i widzowie, trzeba się pochwalić, że jesteśmy w swoim domu. Wyszliśmy z tej, za przeproszeniem, budy. Piękne zdjęcie. Dobra, lecimy teraz się przebrać. No i będziemy polować na Michaela. Trevor też się nie odezwał. No ale on też praktycznie nas oszukał. Ale nie chcemy po prostu mm, życie odbierać. O, okulary to mi niepotrzebne. Kryciaku. Też nie z kapturem. Kurtki. Tutaj się zastanawiam, no ale nie. O, bandana. No to bandanę oczywiście, że zostawię. Wezmę chyba te czarne dżinsy. O, te są fajne. Pobiorę czarną koszulę. Mi się wydaje. Oczywiście tak mi się wydaje. Mówię, że nie, nie mówię, że tak. Bluza. Pejnik. Kurde, no założyłbym teraz, no ale to, to jest akurat inna tematyka. Dobra, gotowy. Nie pytaj, w co się ubrałem. Po prostu chodźmy. Czekaj, napiszę do mojego brata. Halo. Braciak, wyszłem. Nie pytaj jak. Nie zadawaj pytań. Ja mam pytanie do ciebie. Gdzie jest moje auto? Ten Dodge. No pamiętasz tego Dodge'a. Takiego czarnego. No jak mnie zamykali.
Aha. Czyli jest w tym. Kurde, oni będą mnie teraz szukać. Ja tam jechać? Dobra. Jedziemy. Ja kieruję. Idziemy na komisariat. Moje auto tam jest. Jak się nazywasz? Aha. Witaj, Joseph. Nazwisko. Kalant. Skąd ty w ogóle wiesz? Czekaj, czekaj. Z tego co wiem, to ty uratowałeś z mojej wiadomości mojego syna, tak? Harry'ego. Gdzie on się teraz jakby... Gdzie on teraz jest? Hmm? Gdzie on mieszka? Wiesz, gdzie mieszka. Jesteście kolegami. Albo daj mi po prostu jego numer. Dobra. Zobaczymy, czy odbierze. Kurde, nie odebrał. Ajajaj. A wiesz dokładnie, gdzie mieszka? Czyli pokaż na telefonie. Dobra. Tutaj. Aha, tutaj. Dobra. To zaraz tam pojedziemy. Muszę go odwiedzić. Dawno tak szczerze się nie widzieliśmy. piętnaście lat temu. On miał... On miał osiem lat. <laughs> Teraz dwadzieścia trzy, nie? A Mati? W ogóle cała reszta. Jak się trzymają. <sighs> Prawda, tym Dubsem chcesz jeździć? Kurde. Ja jadę po moje auto. No halo. Braciek, a gdzie dokładnie jest moje auto? No, jadę na komisariat, ale... Aha, w, ga- w tych... No, drzwiach garażowych tam, jak się wjeżdża na ten parking, to naprzód. Dobra. Okej. Hello. Trzeba się zemścić na Michaelu.
Ciu, ciu, ciu. Zakładaj bandanę, bandana, bandana. Czekaj, czekaj, czekaj. Masz coś innego, bo ja mam tylko bandanę, chłopie. Dobra, bandana. Dzień dobry. My z osiedlówki.
Thinking about accessorizing more.
No.
Yeah, if you say so.
Siemano. Ty, ale fura, poczekaj. Trzeba ją zajumać. Ty pojedź tamtym? Ja pojadę tym. Dobra? Pojedź dawcą. Proszę.
Did you see that new art show at the Mount Bank?
Dobra, oni będą mnie chłopie gonić. Jedź. Ty, jaka fura. Ja pierdzielę. Dobra, nie, to jest za mocne. Dobra, dzwonię do Michaela. Czekaj, zadzwonię do niego zaraz. Oj, Michael, Michael. Tutaj na parking. Dobra. Ej, nie poznali mnie, serio? To oni debilami są.
Hey, Mike, it's me. What you doing?
No, halo, Mike.
You wanna hang out?
Yeah, sure.
Chciałbym pogadać trochę o tym,
I thought you'd given up on me.
Good. I'll see you soon, man.
wiesz, przyjedź tutaj. Chciałbym trochę pogadać. No stary, chciałbym, chciałbym trochę pogadać o tym, co zrobiłeś. Eee, Gdzie jesteś? Dobra. Jadę po ciebie, ale nigdzie nie umykaj. Ja w sprawie po prostu tego, dlaczego nie zostawiłeś. Nie chcę cię zabić, nie chcę cię zemścić czy coś. Po prostu jadę po ciebie, nie? Chcę pogadać. Nie mam nikogo. Elo. Dobra, ściągaj maski. Tylko że ty będziesz przechodził, co? Będziesz po prostu pił kawkę jakąś, nie? Ja cię koło niego wystawię tam, wiesz gdzie, wiesz o co mi chodzi, nie? Po prostu. Tego i będziesz sobie pił kawkę, weź ty tam pójdź. Tam będzie jakaś restauracja, pójdź. Po prostu przyjedź, nie? I dobra, ta fura jest mega, ale to mega, ale to mega szybka, nie? Nie pamiętam, żebym miał taką furę, ale to chyba nie moja. Ej, nie, szczerze, rejestracja nie jest moja.
Blachy nie są moje.
Hey, you don't see me driving here?
Jest i nasz Michael.
Hey, man, what's up? Let's go.
Dobra, stoisz. Musimy pogadać. Dobra, ja mam pytanie, nie?
You know something?
Dlaczego ty po prostu...
What? Man, next time I make a surprise call to some guy I admire to see if he can teach me something, I sure shit hope he tells me to get lost.
No wiesz, no... Zabrałeś mi furę, nie? Zabrałeś mi furę.
<laughs> I don't blame you.
Porsche.
Ooh, what a journey.
Man, I wasn't expecting that.
No, dobra, no.
I thought you'd show me how to rob small-time banks, wash the money and buy a big house and retire in peace.
Co podstawiłeś pod te Porsche? Chciałeś mnie zabić, zabrałeś mi auto.
Yeah, well, maybe next time.
No i co?
<laughs> Very funny.
No i trudno, nie?
<laughs> You went straight to advanced study, my friend. The reality, not the friendly face of boosting scores. The reality.
Ain't that the truth?
No i mnie oszukałeś. I co ja mam robić teraz w tej chwili, co? Oszukałeś mnie. Dobra, chodź, wsiadaj. Wsiadaj! Halo. Idź za nami. <clears throat> No, nie wiem, gdzie jedziemy? Fajna forka, co? Nie moja, nie. O, porozmawiajmy, gdzie są te moje pieniądze. Gdzie? Jak to w różnych sklepach? Człowieku.
Let's go have some drinks. A lot of drinks.
Nie, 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 nie. Nie jedziemy do żadnego, do żadnej, nie wiem, jak ty to nazywasz, ale nie jedziemy tam.
Yeah, on the inches. Yesterday.
Jedziemy gdzie indziej. Kasy? Uuu, Sigma.
Hey, you just turned this into a bucket.
Czekaj, bo tu glina jeździ. <clears throat> Nie wyszłem normalnie, tylko wyszłem nienormalnie, nie? A, dawaj coś pos- postawmy na kasynie. Widzowie, kasyno w G T A na P S pięć było takie i w ogóle było takie? Idziemy na parking. Oj, podejdź.
I'll tell you what, F. We got through it.
Czekaj, poczekaj.
It was close, but we made it.
Ej.
For sure.
<laughs> I mean, shit.
Pod tego.
We were real lucky there. We should have never managed that.
Te czerwone auto, bombę pod...
That was crazy. I mean, even by my standards.
To w dupie.
Certainly crazy by mine.
Ma skinąć. Wtedy wezmę jego kartę. Kurde. Dobra, to koło tego elektrycznego.
Policja jest. Dobra, Mike. Nie ma nic do życia. W sumie tutaj nie ma nic do robienia. Chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj, chodź. Ja ci tylko powiem, że jesteś zwykłym sukinsynem. O, podejdź po mnie. Tutaj, no. Dobra. Kurde, no. Dobrze, że byłem z dwa metry, czy tam, nie wiem, sześć od tego. Czekaj, dzwoni do mnie. Halo. To nie ja, to po pierwsze. Byłem. Byłem tam. Ale to nie ja. Odeszłem. Nie wiem, ktoś podłożył bombę, czy to auto się po prostu samo zapaliło. Dobra, cicho, nieważne. Pelu. Dobra, idealnie udawane. Jimmy. Okej. O kurde. Dobra, widzowie. To kończymy w sumie ten odcinek na dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na mojego Instagrama. No i widzimy się w kolejnym odcinku. No, tutaj w sumie. Także no, elo.